Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Becia gotuje. I tak jak wcześniej zapowiadałam, dzisiaj z rosołu, z mięsa, z rosołu, którego żeśmy gotowali filmik wcześniej, będziemy robić taką pastę na kanapki. I co będziemy potrzebować? Będziemy potrzebować mięsko z rosołu, ja je zaraz obiorę. Będziemy potrzebować, tak jak mówiłam wcześniej, żeby nie wyrzucać, to jest pietruszka, seler, gotowana cebulka i marchewka, to będzie nam, to jest właśnie z rosołu. Do tego będą przyprawy, oczywiście sól, pieprz i będziemy potrzebować, ja będę robić to z chrzanem. Po prostu mięsko o smaku chrzanowym będzie i będziemy potrzebować coś takiego blendera, żeby to wszystko zblendować. Także ja będę się brała za obieranie mięska. Jak obiorę mięsko, to będziemy się widzieć. I już do Was wracam. Jak widzicie, mięsko już obrałam przy golonkach z indyka, takich tych po golonkach pod udziach. Trzeba bardzo uważać na takie kości. Tam jest naprawdę takie bardzo, bardzo dużo i takich bardzo ostrych, długich kości i na to trzeba zwrócić uwagę. I już zaczęłam obierać, no małe cząstki sobie robić warzywa te z rosołu. Tu mam cebulkę z rosołu, oczywiście jej też nie wyrzucamy. Wszystko przekrajam kroję na malutkie takie mniejsze części. O, to wszystko będzie pietruszeczkę. Kto jakiego warzywa nie lubi, nie musi dawać. Jeżeli nie lubisz pietruszki, to jej nie dawaj. Nic się nie stanie. Do tego damy kilka marchewek. O, tak. Ze 3 marcheweczki zostawiłam sobie do rosołku. O, żeby mieć, także to wystarczy. I już Wam pokazuję. Tutaj mamy to mięsko obrane z rosołu, które żeśmy gotowali. Tu mamy warzywka. I teraz Bierzemy. Ja mam taki, nie wiem jak to się nazywa, blender kielichowy. O, podłączam do prądu. Taki, mój jest taki nawet dość spory, także może wszystko za jednym zamachem się nie zmieści, ale zobaczymy. I tak przekładamy mięsko obrane. O, warzywa. Jeśli kto chce, może przepuścić przez maszynkę do mielenia mięsa, ale to wtedy po prostu na trochę grubszych oczkach, żeby nie zrobiło się taka mamałyga. O, proszę bardzo. Także będzie na dwa razy. Tak. Blender. Zamykam. I będziemy. No, także miksuję już ostatnią porcję. Tak. Ostatnia porcja zmiksowana. Mięsko zostało rozdrobnione. Tak. O. I teraz tak, będziemy oczywiście próbować, czy nie jest za mało pieprzu, soli.
O, tak. Gdyby nasza pasta była bardzo sucha, to z wczorajszego rosołu, który żeśmy gotowali, można troszkę dać rosołu i troszkę, żeby będzie troszkę rzadsza, ale moja jest w sam raz. Także tylko spróbuję zaraz. O. No oczywiście ja bym dała pieprzu. Gdzie ja położyłam pieprz tutaj? Dałabym pieprzu. Dobrze. Pieprzu. Jeszcze troszkę soli. O. Tak. I tak jak mówiłam, damy chrzanu. O. W sumie dam 4 łyżeczki, ale to zaraz będziemy próbować. O. No widzę, że trzeba zwrócić uwagę, bo akurat ten chrzan jest taki dość rzadki. O. Teraz wymieszamy, spróbujemy. O. Tak. Będziemy próbować. Bardzo dobre. Więcej już bym nie dodawała. 4 łyżeczki chrzanu wystarczają. Także przełożymy do miseczki. O. Przełożymy do miseczki. Także ja na dzisiaj dziękuję. Pasta jest zrobiona. Jak zawsze pod koniec filmiku będą zdjęcia. I zapraszam na następny odcinek Becia gotuje.